Literatura.
W przygotowaniu tej rundy pomagał nam literaturoznawca, pisarz i tłumacz Michał Rusinek, a waszym zadaniem jest rozpoznać, jaki utwór literacki wyrapuje Janek. Jasiu cały tydzień spędził w bibliotece, aby wybrać coś dla was specjalnego. Słuchacie i staracie się ustalić tytuł oraz autora dzieła.
Cały tydzień.
Kto wie, wciska przycisk, a kiedy Janek skończy, trzeba będzie podać odpowiedź. Jeżeli będzie poprawna, otrzymujecie trzy punkty. Jeżeli nie, to te trzy punkty wędrują do rywala.
Nasz Eminem.
Jasiu.
Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno, co u licha, bo coś tu kumie zawitał.
Było, było, było. Piotrek wie.
Diablik to był w wódce na dnie istny Niemiec, sztuczka kusa.
Twardowski, ale a kto napisał pana Twardowskiego?
Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa.
Pana Twardowskiego kto napisał?
Z kielicha aż na podłogę, pada, rośnie na dwa łokcie.
Mickiewicz, nie?
Nos jak haczyk, kurzą nogę i korólcze paznokcie.
Kto napisał? Kto napisał? Kto napisał? No napisał.
Proszę, jakie nowoczesne wykonanie. Piotrze.
No oczywiście jest to pani Twardowska.
I co?
Nap- napisał nasz, ten utwór napisał nasz wielki wieszcz Adam Mickiewicz.
Mhm. Brawo. Trzy punkty.
Ale